Nikodem Marszałek. Odrodzenie Feniksa. Wstęp. Pamiętam jak dziś, kiedy pierwszy raz uczestniczyłem w seminarium na temat rozwoju osobistego. Pomyślałem wtedy sobie, o co tutaj chodzi? Przecież chodzę do szkoły, potem pójdę na studia. Czego chcieć więcej? Dlaczego wszyscy tutaj są tacy radośni? Po mojej lewej stronie siedział prezes dużej firmy obuwniczej, po prawej znany aktor, a z tyłu profesor Akademii Ekonomicznej. Wiedziałem, że znalazłem się w doborowym towarzystwie. Po kilku godzinach zapisałem kilkanaście kartek wyrazem bzdury. Prawie ze wszystkim, co usłyszałem, nie zgadzałem się. Ignorowałem wszystko, co prowadzący starał się nam przekazać. Chciałem wyskoczyć na scenę i udowodnić mu, że nie ma racji. Jednak na szczęście w tym czasie nie mówiłem jeszcze po angielsku. To niemożliwe, krzyczałem do innych uczestników w czasie przerwy. Czy potrafisz sobie wyobrazić siedemnastolatka, który biega z notatkami, krzycząc do prezesa banku: co pan wygaduje, marnuje pan tylko swój czas, co za głupoty. Myślałem, ten człowiek każe mi wziąć odpowiedzialność za swoje życie, mówi mi, że jestem kowalem swojego losu, a coś takiego jak szczęście czy pech nie istnieje. Powtarza, że mam pracować mądrzej, a nie ciężej. Co on plecie? Opowiada, że fakty się nie liczą, że wykształcenie, płeć, wygląd, dotychczasowe doświadczenie, zdobyta wiedza czy znajomości nie mają znaczenia. Wszystko to jest nieistotne, jeśli tylko mam wielkie marzenie? Przecież nie jestem dzieckiem. Pani w szkole powtarza, że trzeba racjonalnie myśleć i wyciągnąć głowę z chmur. I tak pierwszy dzień seminarium zakończył się, a ja wróciłem do hotelowego pokoju. Dopiero wtedy zacząłem rozmyślać nad tym, co usłyszałem. Usiadłem w ciszy i nagle przyszło mi pierwsze skojarzenie związane z wiedzą, którą przed chwilą krytykowałem. Przypomniałem sobie zdarzenie sprzed kilku lat. Byłem wówczas uczniem najwybitniejszej klasy w historii szkoły. Moja średnia ocen wahała się między trzy przecinek sześć a cztery przecinek dwa, ponieważ najistotniejszą dla mnie rzeczą w tym czasie była moja paczka. Wszyscy podobnie myśleliśmy, podobnie mówiliśmy, nawet oceny, które dostawaliśmy, były podobne.
Najciekawsze było jednak to, że reszta uczniów z naszej klasy uczyła się bardzo dobrze, a średnia ich ocen wahała się między pięć przecinek cztery a pięć przecinek osiem. Zdobywali wiele nagród na różnych olimpiadach chemicznych, językowych, matematycznych czy fizycznych, a niegasnące oczekiwania i zachwyty całego personelu szkoły spowodowały, że uwaga skupiła się na mojej paczce. A ponieważ zaniżaliśmy średnią ocen, dyrekcja powiedziała wreszcie stop. Wszystkich z mojej paczki, poza mną, posadzono w ławce z najlepszymi uczniami w klasie. Jeśli któryś z moich kolegów miał średnią trzy przecinek dwa, był sadzany z uczniem o średniej ocen pięć przecinek osiem, jeśli trzy przecinek cztery z uczniem o średniej pięć przecinek sześć i tak dalej. I właśnie ten eksperyment przypomniał mi to, co mówił prelegent. W tym czasie dominował pogląd, że inteligencji nie można podnieść, intuicji nie można wyćwiczyć, a takie prawa jak oczekiwania i wiara nie istnieją, nie wspominając o tym, że nie wiedziano w ogóle, co to magnetyzm ludzki i metody C S S. Wiesz, co się stało po pierwszym roku tego eksperymentu? Paczka pękła. Po prostu się rozpadła. A moi koledzy osiągnęli swoje życiowe średnie w granicach od cztery przecinek sześć do cztery przecinek osiem. Zastanawiałem się, jak to było możliwe. I właśnie pierwszy dzień seminarium wyjaśnił mi to fenomenalne prawo. Byłem wściekły, że moi rodzice nie znali tych praw wcześniej. Jakże innym dzieckiem byłbym dzisiaj. Z pewnością bardziej spełnionym, pomyślałem, leżąc na hotelowym łóżku. Nowa wiedza, którą w tym dniu zdobyłem, wymagała spokoju i segregacji. Wiedziałem już, że można stać się lepszym, bardziej efektywnym i skutecznym. Zrozumiałem, że mam wpływ na poziom swojej inteligencji. Mogę przyspieszyć swój proces nauki i czytania. Nie jest ważne to, co mówi świat i jak to argumentuje. Mogę coś osiągnąć, a zależy to tylko i wyłącznie ode mnie. Drugim istotnym przebłyskiem było skojarzenie związane z nastawieniem i postawą. Wiedziałem, czym są, jednak to głębokie przesłanie zrozumiałem dopiero wtedy, gdy znów poszybowałem myślami do szkoły podstawowej. Pewien kolega był bardzo dziwnym uczniem. Nie uczył się, często był nieobecny na zajęciach szkolnych, a gdy przychodził, nigdy nie miał rozwiązanych prac domowych. Cokolwiek jednak mówił, gdziekolwiek przebywał, rozsiewał w szkolnej społeczności zachwyt i dobre samopoczucie. Cała szkoła go uwielbiała. No tak, pomyślałem w pokoju hotelowym, to było takie proste. Wykorzystał troszkę magnetyzmu, dobrze reagował na słowa, które słyszał od innych ludzi, a jego nastawienie było po prostu pozytywne, bez względu na chwilę obecną. Kluczem do jego sukcesu były perfekcyjne odpowiedzi, których udzielał, gdy zarzucano mu brak odrobionych zadań domowych czy częste nieobecności. Jego słowa, mowa ciała, spojrzenie i intonacja hipnotyzowały nas. Całej klasie wydawało się, że używa jakiejś magii. Mimo oburzenia i początkowych skarg zjednywał sobie wszystkich.
Pomyślałem, ależ on będzie miał prosto w życiu z taką postawą i takim nastawieniem. I zrozumiałem, że chcę jego magnetyzmu i tej umiejętności zjednywania sobie ludzi. Wiedziałem, że jestem w dobrym miejscu. Byłem bardzo podekscytowany i już nasuwały mi się kolejne skojarzenia przywoływane przez wspomnienia z przeszłości. Zawsze pragnąłem rozwinąć biznes. Nie wiedziałem jednak, jak miałby on wyglądać i czego miałby dotyczyć. W trakcie seminarium prelegent po prostu wyciągnął mi to z serca. Przedstawił wspaniałą metodę C S S oraz techniki pomagające osiągnąć określone cele. To, na co teraz